Zapewne nic nie robi tak mocnego wrażenia jak czerwona sukienka. Dlatego dzisiaj stylizuję sukienkę od COS. Jest to obecna kolekcja, kupiłam ją sobie niedawno. Dzisiaj zakładam ją po raz pierwszy, więc jestem naprawdę podekscytowana. I zobaczcie, co tutaj jest bardzo fajnego, że jest taka szarfa. I zadaję sobie pytanie, czy z tyłu tak ją tutaj zawiążę i tak zostawię luźno, czy w taki sposób tutaj zrobię kokardkę. Nawet nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, jak byście wy wybrali. Ja zaczynam sobie myśleć, bo tak przymierzałam, przymierzałam już od samego rana, że chyba taka kokardka jest lepsza na sezon zimowy, jesienny też, a teraz na letnie to tak, żeby po prostu to pięknie i wiecie, nonszalancko się poruszało. Ale dajcie mi znać w komentarzu, jak wy byście wybrali. A ja zrobię sobie tutaj taki piękny węzełek. I połączę to z białymi i beżowymi dodatkami, ponieważ chcę, żeby ta sukienka była takim punktem akcentu. Dodaję także beżową torebkę i mam już gotową stylizację. Bardzo czekam na wasze opinie, komentarze, co myślicie i jak mam zawiązać szarfę. I nie zapomnij także obserwować po więcej inspirujących treści.